Wow, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Call of Juarez. To wow było spowodowane tym, że mamy trochę wolnego czasu, aby rozejrzeć się po okolicy.
Let me know when you're ready to go. Mendoza's waiting for us.
Ja normalnie nie wierzę. A myślałem, że czegoś takiego nie ma w tej grze. Cóżeś możemy tutaj zrobić? Otwieramy grzecznie drzwi.
Would you like to buy a gun?
No, byłoby spoko kupić sobie gun. Tylko ciekawe, jakie my mamy guny. Sekunda, można się to jakoś sprawdzić. Aha, czyli mamy starego quickshootera, my chcemy nowego quickshootera. Dobry quickshooter. Quickshooter. 2, 3, 6. No powiem wam, że dobry quickshooter brzmi nieźle. A zdobędę jeszcze drugą sztukę tej wspaniałej broni? Gospodarzu? Amunicja do karabinu. Quickshooter, to chyba to. Tak jest. Mega. No to mamy już to, co chcieliśmy. Mamy też chyba już mało gotówki w sumie. Więc myślę, że możemy kontynuować nasz uroczy wątek fabularny. Nie, nie chcę brać zleceń, jakoś nie wiem. Chcę po prostu skończyć tę grę, mieć świadomość tego, że już w jakimś tam stopniu... A może? Wyeliminuj Ramosa i jego gang. Shit, ale w sumie... No dobra, mogę go w sumie wyeliminować, jeżeli to nie jest jakoś... Jeżeli to jakoś wpytkę daleko. A może po prostu pogadam.
Ready?
We're partners now, Juan.
Let's go.
Amigos, it is good to see you again. And thank you for taking care of Devlin. Not an easy man to kill.
Is that why you wanted to see us? To thank us?
And to show you that I do not make idle promises, you soon will be rewarded for your efforts.
So you think the treasure's in Devlin's mine?
No, if we were to follow Devlin's method, we'd be searching for the next 300 years. I have a much more thoughtful approach. Amigos, I'd like you to meet someone. His name is Seeing Farther, and he seeks rifles. We will be aiding him in this endeavor.
Now, what does any of this have to do with Aztec treasure?
The Apaches have the medallion.
Medallion?
Sí, el medallón. The conquistador who hid the treasure created a key, a medallion made of brass. Legend has it that he took it north for safekeeping, and that is the last anyone ever heard of him.
Until now.
A Mexican priest traded the medallion for his life many years ago. It holds great power and will reveal where the treasure is hidden.
So why not just go get it yourself? You could use it to buy a whole damn arsenal.
Because it is cursed and has caused no end of misery to my people, the Apache.
Since when do Apaches have blue eyes?
My mother was white, but my father is Running River, the great Apache chief. I am not a white dog.
Amigo, easy. We're all friends here. You have 3 days to make up your minds.
Where will you get the rifles? They will need hundreds.
For savages such as these. Things are getting complicated, gentlemen.
Your gun runner didn't show up?
Yes, he's here. In jail. The Pinkertons were on his trail, and they finally caught up with him.
The Pinkertons? Well, your friend must be somebody real special.
Did they seize the weapons?
Over 300 rifles.
What now?
Now, brother, we bust 'em out.
Alone? Where are your brothers, Ray?
What do we need them for?
We don't. Would you like to walk with me? I need to fill this skin with water.
Yeah, those babbling brooks here in Arizona can be mighty dangerous, huh? Wouldn't want a big old snake slithering up your skirt.
How big? <laughs> You should smile more often.
I would if I had a reason to.
And what if I could give you one?
I can protect you, you know.
Really?
Yeah. And I can get you what you want.
What is it you think I want?
The medallion.
You could take it from Juarez?
I can take anything from anyone.
And you would do this for me?
I would do it. For us.
Mam normalnie takie podejrzenia, że Ray to będzie w tej książce, w tej grze postać niejako tragiczna. Jestem ciekawy, jak się będą sprawowały moje nowe pistolety. Mam nadzieję, że kupienie ich nie było błędem. W sumie zarąbiste, jak ten koń tak zarzuca łbem przy skrętach. To się po prostu śmiesznie wygląda.
Okay. We get in, grab the guy, and get out. Shouldn't be a problem.
I don't know, Ray.
Jestem ciekawy, o co chodzi z tymi wybuchami.
They may be ready for us.
Czy to cały czas dynamit, czy...
They'll never be ready for us, brother.
To może się tak uroczo podkradniemy od tyłu.
You sure this is the right way?
Yeah, I'm sure.
Yeah, you also assured me that girl in Abilene wasn't married.
<laughs> Yeah, her hubby was a big old boy, wasn't
Co jest? Co jest? Czemu coś mnie od razu atakuje? Jestem po prostu szukany jako tak? Jako tak? Po prostu? Gdzie mój braciszek? Tam jest mój... O, ja pierdzielę.
Back off! There's too many of them!
Ja walę, jak ja się wkopałem w to gówno.
Shoot them sons of bitches!
Gdzie oni są?
Russia.
Tam jest jeden na pewno. Tu jest jeden.
Damn, brother, save some for me.
he? It ain't my fault you're so damn slow.
Już wszystko? Ale wyglądało, jakby nas ścigała kawaleria szatana. Co to w ogóle było? Nagle w samym środku czegoś takiego się znaleźć. Przecież to masakra.
Shit, it's closed.
No właśnie wiem, że zamknięte. Ogarnąłem.
These bars are rusty as hell. A strong horse will pull them free.
Dobrze wiedzieć, co? Aha, czekasz na mnie teraz. Okej, nie ma sprawy. Masz swojego silnego konia. Mówisz, masz?
Get inside, quick. There's too many of them.
O, mogę wziąć krzesło.
We gotta divide and conquer. Now! Die!
Jest okej. To jeszcze wszyscy moi.
Nice job, brother.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
No one messes with the McCalls.
A gdzie teraz? Co jest? Są tu jakieś schodki? W dół? Albo w górę? Gdziekolwiek? Tu są... Nie, to jest szafa. What the hell? Tu są drzwi. Ale chyba zamknięte. Aha, dobra, super. Wow, co?
Come on, you can do better than that.
W co oni grają? Tu jest zamknięte. Może trzeba poszukać jakiegoś kluczyka.
They're here.
Jestem wesoły Romek. Nie wiem, tu powinien być chyba gdzieś klucz, nie? Aczkolwiek go raczej nie widzę. Może przy tych panach będzie? Aha. Jak najbardziej.
I got him.
We'll bring 'em with, and let's get the hell out of here.
Ale czuję, że ucieczka będzie urocza. Z tego miejsca.
The asshole's not here.
Pusto. Ej, wiedziałem, bez kitu, byłem pewny, że tak się to skończy.
Come on, let's move it.
Die, you bastard!
Ten quick shooter jest serio mega. Już tak naprawdę po prostu nie było droższego pistoletu. Chyba z Gatlinga walą.
We got an attack from behind!
No, tak myślałem, że właśnie Gatling.
You see that tower? Maybe you'll see something from up top.
Wow, na jaką odległość on zdejmuje.
Nice shot, big brother.
Yeah, I think I'm starting to get the hang of this.
Już cię osłaniam, ziomeczku. Masz to jak w banku.
Hurry up.
Dobra. Jaki balkon? Może po prostu nie będziemy się bawić w ten sposób.
Damn, brother, save some for me.
No, tak właśnie stwierdziłem, że będzie najbardziej optymalnie.
It ain't my fault you're so damn slow.
I gdzie jesteś, braciszku? Okej. Dobra, musimy szybciutko kończyć. On nas chyba będzie chciał wciągnąć. Dobra, a zatem dziękuję wam dzisiaj bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa, hej!